Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum i dzisiaj mam dla was kolejny dzień z mojej podróży do Centrum Galaktyki, oczywiście w grze Elite Dangerous. I na sam początek widzicie przed sobą mgławicę, która jest dla mnie specjalna z dwóch jakby względów. Przede wszystkim pierwsza rzecz to, że w centrum jakby tej mgławicy znajduje się gwiazda neutronowa. Już nie będę wam tłumaczył, czym jest gwiazda neutronowa, ponieważ ten temat jakby poruszaliśmy gdzieś tam w poprzednim odcinku, albo dwa odcinki wstecz, tak mi się zdaje. Więc jak chcecie sobie zobaczyć, czym jest ta gwiazda neutronowa, to oczywiście to można podejrzeć na Wikipedii. Aczkolwiek druga, sporo ciekawsza rzecz a propos tej mgławicy jest taka, że została jeszcze nieodkryta. I to jest taka mała mgławica, która dosłownie rozciąga się jakby na jeden system. Tak jak pamiętacie tą czarną dziurę, chyba też dwa odcinki wstecz albo odcinek wstecz, już dokładnie nie pamiętam. Ta czarna dziura wokół siebie miała taki dysk akretacyjny, który mogliśmy tylko zobaczyć, jak wlecieliśmy do tego systemu. Z daleka oczywiście wyglądało to zdziebko, zdziebko inaczej. W każdym bądź razie to jest dokładnie bardzo podobna sytuacja tutaj przy tej mgławicy. To jest również taka malutka mgławica, która nie rozciąga się na, na zbyt dalekie dystanse. Ale bardzo fajne jest to, tak jak powiedziałem wcześniej, że ta konkretna mgławica została jeszcze nieodkryta, więc udało mi się przeskanować oczywiście wszystkie rzeczy, które znajdują się w tej mgławicy i dzięki temu gdzieś tam będę miał swoje imię, o ile oczywiście uda mi się dotrzeć jako pierwszej osobie, co jest raczej bardzo prawdopodobne, bo tą konkretną mgławicę dość ciężko odkryć, jeżeli nie zna się konkretnej nazwy, e, powiedzmy takiego punktu, w którym oczywiście się znajduje, więc udało mi się znaleźć moją własną mgławicę, mgławicę raczej z własnym imieniem. To mi się naprawdę wyjątkowo podobało. W tej chwili w Elite Dangerous bardzo trudno jest znaleźć jakąś mgławicę, która jest nieodkryta, bo większość tych wielkich mgławic jest oczywiście takim punktem do podróży większości, powiedzmy, ludzi, którzy eksplorują oczywiście kosmos. Więc no niestety czasami ciężko jest znaleźć powiedzmy jakiś system wewnątrz takiej mgławicy, który jest jeszcze nieodkryty. Więc tym bardziej się cieszę, że udało mi się znaleźć moją własną mgławicę. A teraz mam dla was bardzo ciekawą rzecz, kolejną czarną dziurę. No i być może się spytacie, no, no ale Quantum, już widzieliśmy tyle czarnych dziur, co może być specjalnego w tej konkretnej czarnej dziurze? I to zobaczycie za chwilę.
Przede wszystkim zauważcie, że wokół mnie jest masa różnych innych gwiazd. Jestem w takim rejonie kosmosu, gdzie te gwiazdy są naprawdę bardzo gęste. I teraz jak dolecę do tej czarnej dziury, to ułożę... to uło... <laughs> Język mi się zaczyna plątać znowu. To ułoży ona taki właśnie piękny tutaj obiekt. Ja to nazywam takim amerykańskim trochę pączkiem, bo jest pusty w środku i oczywiście wygląda jak takie trochę koło, tak? Coś w tym stylu. Więc tak dokładnie wygląda ta czarna dziura, obok której się znalazłem i moim, moim zdaniem ten efekt jest naprawdę wyjątkowo ciekawy, bo wszystkie te gwiazdy, które gdzieś tam są wokoło mnie, jakby ułożyły się na brzegach tej czarnej dziury i widać naprawdę bardzo fajnie jakby zasięg działania tego efektu em, grawitacyjnego soczewkowania. Poza tym, no po prostu jest to taki wyjątkowy widok moim zdaniem, który nie na co dzień się trafi w Elitce, szczególnie jeżeli nie podróżujecie gdzieś daleko tak jak ja, no. Żeby zobaczyć coś takiego, to naprawdę trzeba już się zagłębić w te, powiedzmy, głębsze rejony kosmosu i dzięki temu po prostu możemy pooglądać sobie od czasu do czasu takie widoki. Serdecznie was przepraszam, jeżeli słyszycie jakieś samoloty i inne tego typu rzeczy. Niestety troszeczkę musimy się zacząć do tego przyzwyczajać ze względu na to, że ja żyję w wielkim mieście, niestety, w pewnym <laughs> sensie. I tutaj latają samoloty, jeżdżą pociągi, autobusy i tak dalej. Niestety ciężko mi jest to wszystko zniwelować, jeżeli oczywiście nie zamknę okien, a jest na tyle gorąco, że ciężko niestety to zrobić tam, jak, także możecie słyszeć jakieś ptaki, które ćwierkają i tak dalej. Mam nadzieję, że to za bardzo nie przeszkadza. Ten mikrofon tego tak bardzo nie wyłapuje. No ale wróćmy tutaj do tematu. Powiem wam jeszcze tak, że wy widzicie jakby te odcinki parę dni wstecz. Ja aktualnie jestem na jakimś dwudziestym czwartym chyba dniu podróży i spoiler, spoiler, dotarłem już do centrum. W każdym bądź razie centrum jeszcze przed wami trochę, no trochę odcinków wam zostało, zanim zobaczycie to centrum. Więc no po prostu ja nie chcę też tak spamować tymi odcinkami mojej podróży galaktycznej, ze względu na to, aby wam się to po prostu tak szybko nie znudziło, więc staram się to tak troszeczkę dawkować, więc no widzicie to, co jakby już było czasami nawet parę dni temu w mojej podróży do centrum galaktyki. Aczkolwiek no nie pominę, że tak powiem, całego tego materiału i nie przerzucę się od razu do centrum, bo mam jeszcze masę ciekawych rzeczy, które chciałem wam pokazać po drodze. Jeżeli chcecie zobaczyć sobie, powiedzmy, jakieś zdjęcia z mojej podróży i te zdjęcia jakby cały czas aktualizuję, nie czekam powiedzmy na wypuszczenie jakiegoś filmiku na YouTubie, tylko jak zrobię jakieś zdjęcia, to staram się je wrzucić, to oczywiście zdjęcia do mojej podróży do Centrum Galaktyki macie oczywiście em, pod filmikiem. W każdym razie no są tam niby już zdjęcia z centrum galaktyki, ale powiem wam, że to zupełnie inaczej wygląda na zdjęciach, zupełnie inaczej wygląda w ruchu, więc mimo wszystko moim zdaniem warto poczekać na wersję filmową, bo centrum galaktyki wygląda naprawdę, naprawdę zacnie.
Mam trochę z tego materiału, więc myślę, że będzie to bardzo fajny odcinek. No i mniej więcej tak to w tej chwili wygląda. No ja jestem już jakby kilka dni w mojej podróży do przodu. Aktualnie wręcz wracam nawet już do zamieszkałych systemów i po drodze troszeczkę skanuję systemów, by przy okazji zdobyć sobie kasę. Tutaj widzicie taką dość ciekawą rzecz przy systemie, gdzie była jedna czarna dziura, a mianowicie ten system miał tylko czarną dziurę i dwa gazowe giganty. I co ciekawe, <laughs> oczywiście czarna dziura nie, nie emituje żadnego światła, bo to światło wręcz wsysa. I jak widzicie, ten gazowy gigant jest cały czarny, więc on wygląda jak czarna dziura, tylko bez tego efektu soczewkowania grawitacyjnego, więc to była całkiem ciekawa rzecz w tym systemie, że udało mi się znaleźć takie dwa gazowe giganty po prostu w środku. I na koniec macie tutaj mniej więcej to, jak wygląda po prostu takie podlatywanie do tej czarnej dziury. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, ale już trudno. <laughs> Nie będę tego nagrywał drugi raz, bo już parę błędów zrobiłem wcześniej i nie chce mi się tego nagrywać drugi raz. Dobra, trudno. W każdym bądź razie tutaj podleciałem tak na wprost do tej czarnej dziury z włączoną kamerą, więc mieliście okazję tutaj zobaczyć, jak wygląda coś takiego, jak się podlatuje tak bezpośrednio do czarnej dziury. Dobra, kończy mi się czas, bo już kończy mi się materiał. Wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Na razie trzymajcie się, cześć.